Co ja robię na tym filmiku? Jeśli jesteś miłośnikiem pizzy, to nie możesz pominąć tej wiralowej pozycji w naszym menu. Pizza sandwich. Dzisiaj pokażę Wam, jak ją robimy. Każdy kocha pizzę i każdy kocha kanapki. A kiedy połączymy jedno i drugie, to wychodzi absolutny hit. Pizza sandwich. W naszej pizzowej kanapce znajdziesz rukolę, pomidorki koktajlowe, kremową burratę, aromatyczną porchettę, a to wszystko zalewamy naszym autorskim sosem miodowo-musztardowym. Zapraszamy! Jeżeli również uwielbiasz takie połączenie, to umieść tą pizzową kanapkę w swoim planie na następny wieczór z pizzą. Jest przepyszna!